Jak wakacje, spoko? Czy pada? Znaczy tak na przemian, nie? Piękny plakat, Jezus, ale wy jesteście wszyscy zdolni. Moi kochani, mamy dla was fajnych dużo kawałków. Kolejny to jest Łowcy Gwiazd. Znacie łowców? My sobie tutaj z dziewczynami zawsze zapalamy światełka, więc jeżeli chcecie do nas dołączyć, to zapraszamy serdecznie. A ja też zapalę swoje światełko. A co? Dobra, Giżycko, łowcy, jesteście gotowi? To lecimy, śpiewamy głośno! W górę! Szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie.